Ok, bardzo prosimy trenerze o komentarz odnośnie dzisiejszego spotkania. Please tell us about that.
Happy, happy for our first uh, victory. Most of the game we play good game, a part of the five, six minutes of complete lack of the focus. If you ask me why, I really don't know. I don't know, I don't understand. You know, players get relaxed, they think game is over, not acceptable, I really don't understand.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z pierwszego zwycięstwa. Jesteśmy zadowoleni, no może oprócz tego braku koncentracji później zawodnicy myślą, że już jest po meczu, już mają luźne nogi, ale potem okazuje się, że trzeba walczyć do końca. Okay, can you tell us something about it? Powiedz nam coś o meczu, sorry.
Dobry wieczór. Oczywiście cieszymy się, że wygraliśmy pierwszy mecz. Nie był to łatwy mecz. Czwarta kwarta zdecydowanie do poprawy. Trzeba obejrzeć i, i wyciągnąć wnioski, aby się to w przyszłości nie powtórzyło. Wydaje mi się, że to było dość karygodne z naszej strony. Brak obrony, totalny relaks i, i miejmy nadzieję, że to się, to się więcej nie powtórzy.
Czy mamy jakieś pytania?
Coach, uh, what you focus about uh, in game with Zastal? What was the key to uh, win?
See, key, stop Music, stop Groselle, control three points.
Kluczem tego meczu było powstrzymać Musicia, kontrolować zbiórki, no i Grosela powstrzymać.
Coach, can you tell us a few words about your situation between you and Zastal? Uh, I, I, I mean about money, of course.
I, I said the last time, I have a bad case, I won the bad case, okay? I uh, send a, I send, I didn't do nothing, my lawyer did. We send a letter of uh, last warning to pay. If they are not paying, uh, FIBA gonna get up uh, ban.
Wygrałem sprawę B A T z klubem. Wysłaliśmy również ponaglenie. Jeżeli klub nie zapłaci, to będzie wprowadzony ban FIBA.
What happened at the end of this game? What do you mean that? Uh...
I don't know, that's a question for him, not for me.
Okay. Okay.
I really don't know. You can ask Blažek, he's player, maybe he will know, I really don't know.
Co się w takim razie wydarzyło w końcówce z wami? Bo w zasadzie no, prowadziliście od początku meczu, kontrolowaliście, duża przewaga też chyba w pewnym momencie około dwudziestu punktów i... No i właśnie, i co się nagle stało?
No na pewno trochę y, się zrelaksowaliśmy, jakby myśleliśmy, że dowieziemy już to do końca, ale no tak jak było można zauważyć w końcówce, Woroniecki zaczął trafiać niesamowite rzuty, był w gazie. Y, my nie mogliśmy zdobyć punktów, nie graliśmy obrony i tak to się zakończyło, ale nie mam jakiegoś sens- sensownego wytłumaczenia na to. Nie da się wytłumaczyć takich rzeczy.
Czy jeszcze jakieś pytania? Thank you very much.
Dziękujemy.
Dziękuję. Trenerze, prosimy o komentarz odnośnie spotkania.
Dobry wieczór. Najpierw wielkie podziękowanie dla kibiców, którzy przyjechali na ten mecz nas wspierać i którzy specjalnie e, e, w czwartej kwarcie naprawdę nam e, pomagali w, w, w tej walce. E, po drugie, gratulacje dla drużyny Trefla, która była lepsza w tym spotkaniu. My graliśmy przez trzydzieści minut za mało agresywnie, za wolno. E, pozwaliliśmy Treflowi e, na za dużo zbiórek w ataku i traciliśmy za dużo punktów szybkiego ataku. I to są dwie rzeczy, które tak naprawdę decydowały o wyniku tego meczu, bo e, byśmy wygrywali z drużynami e, pokroju Trefl, to trzeba jednak zatrzymać i szybki atak i, i e, nie dać im e, drugiej szansy, e, znaczy na powtórkę, na powtórkę e, ataku. I ja myślę, że to, co możemy wyciągnąć z tego meczu, jest, że e, intensywność gry, jaką prezentowaliśmy w ostatniej kwarcie, to jest to, co chcemy. Mieliśmy trochę pecha, nie wiem, pierwszy raz w życiu widziałem, że obręcz wypluł Danka. E, e, no ale tak to bywa, nie, nie jest to, nie jest to oczywiście przyczyna porażki, bo tak jak mówiłem, e, musimy skontrolować lepiej zbiórki, musimy e, zadbać o to, żebyśmy nie tracili tyle punktów szybkiego ataku. I myślę, że to są dwie rzeczy, które były decydujące.
I poprosimy również Jan o komentarz odnośnie spotkania.
Tak jak trener powiedział, pierwsze trzy kwarty zadecydowały o wyniku spotkania. To, że mieliśmy ich na dwa punkty pod koniec czwartej kwarty, to wynikało z naszej dużej intensywności, jaką powinniśmy grać całą, cały mecz. Chciałem podziękować kibicom, jak i Sopotowi za dobrą walkę. Musimy wywnioskować nasze błędy i je poprawić i przynajmniej wiemy, jak musimy grać o, od tej pory, bo ta czwarta kwarta to według mnie było coś wyjątkowego i powinno to wyglądać tak cały mecz, a nie tylko dziesięć minut.
Czy mamy jakieś pytania? Można do trenera.
Nie wiem, właściwie chciałoby się chyba o te wolne zapytać, aż nie wiadomo co, ale żeby czternaście wolnych przestrzelić, to one też chyba jakiś wpływ miały, to właściwie skąd to się bierze, że aż tyle nie wpadasz, to nie wiem, czy sens ma to pytanie, czy nie. Może panowie coś potrafią powiedzieć, no.
Pytanie, py, pytanie jest bardzo dobre, natomiast z rzutami wolnymi jest tak, że tak naprawdę e, trenujemy tego dużo, ale widocznie, że potrzebujemy e, być w tej sytuacji pod stresem w trakcie meczu, tak jak, bo w treningu nigdy nie możesz przy rzutach wolnych e, e, do końca imitować tego odnośnie tak po, Zagrać na takiej, na takiej nieodpowiedzialności, tylko pod takim stresem jak, jak, w, jak w meczu. I ze względu na to, że jakby nie popatrzeć, ten nasz zespół jest jednak młody i widocznie z tym stresem jeszcze nie dajemy sobie rady tak, jak byśmy chcieli. I ja myślę, że to też jest właśnie widać w, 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 przez te trzy kwarty, co, co my mówiliśmy wcześniej, bo w sumie jak, jak już była duża różnica, to jakby taka jakby presja trochę zeszła z nas i wtedy zaczęliśmy grać to, co musimy. I myślę, że te, te rzuty wolne generalnie są najbardziej pod wpływem właśnie tego i będzie trzeba popracować właśnie na tym i tak naprawdę to jest mała odpowiedzialność, żeby ściągnął trochę tego stresu zawodniku i żeby mieli większy komfort przy wykonywaniu tych rzutów wolnych. Ale zgadzam się z panem sto procent, że w, w meczu, gdzie, w meczu, gdzie doszliśmy na dwa punkty i czternaście przestrzelonych rzutów wolnych jest e, bardzo dużym elementem. E, natomiast wcześniej to, jak mówiłem, które te rzeczy były kluczowe, jednak uważam, że tamte były kluczowe, bo rzutami wolnymi jest też tak. W jednym meczu trafiasz wszystko, w jednym meczu nie trafiasz i, i tak już po prostu jest, nie? Natomiast faktycznie w tej chwili te nasze rzuty wolne wyglądają dosyć słabo.
Trenerze, ja o Grossela bym chciał zapytać. E, ile czasu pana zdaniem on będzie potrzebował, żeby powiedzmy no, dojść do takiej optymalnej dyspozycji, takiej jaką pamiętamy go tutaj w Zielonej Górze sprzed y, dwóch lat, bo mam wrażenie, że cały czas jest, już nawet nie chcę się znęcać nad tymi rzutami wolnymi, bo z tym też ma duży problem, ale, ale już nawet w samej grze no, jest cieniem tego zawodnika, którego pamiętamy po prostu, tak, w Zielonej Górze.
Na pewno, ale był jeszcze większym cieniem przez ostatnie dwa lata, więc e, absolutnie <laughs> dobre pytanie e, i pracujemy bardzo mocno nad tym, żeby, żeby poprawić tą jego grę. Ja myślę, że i tak jest postęp od tego, co było jeszcze rok temu. Natomiast faktycznie będzie potrzebował jeszcze też on chwilę, żeby, żeby po, po, po tym czasie, co może mu nie szło tak dobrze, e, wrócić do, do lepszej dyspozycji. No tak niestety jest, jest to proces, który jakiś czas trwa i po prostu trzeba mieć trochę cierpliwości do tego, nie?
Ale jego problemem jest co w tym momencie największym? Pewność siebie? Brakuje mu pewności, czy, czy czego mu brakuje w zasadzie?
Na pewno, na pewno, znaczy to jest najlepiej by było jego zapytać, nie? Bo to tak naprawdę teraz mówimy o człowieku, którego nie ma tutaj i byłoby najlepiej to jego, jemu zadać to pytanie.
Mhm.
Natomiast e, ja myślę, że on jest teraz też w zespole, który jest trochę inny od zespołów, w których był do tej pory i on musi też się przyzwyczajać do, trochę do innego stylu, stylu gry i e, jestem przekonany, że znajdzie ten swój sposób, żeby, żeby znowu funkcjonował na dużo lepszym e, poziomie.
To jeszcze o Amerykanów chciałem zapytać nieobecnych znowu.
No. A, a co pan, a co pan chciał zapytać?
Nie chcę nawet pana pytać, nie chcę, nie chcę pana pytać, czy będą w następnym meczu, bo pan tego nie wie. No, natomiast bardziej chciałem zapytać, czy pan sobie wyobraża, że będziecie tak funkcjonować powiedzmy przez kolejne, nie wiem, trzy tygodnie, miesiąc, dwa miesiące, może nawet trzy miesiące, albo może nawet będziecie musieli do końca roku grać przy tak wąskiej rotacji, jeszcze mając do tego N N B L.
Może pan wie?
Czy, czy w ogóle pan sobie wyobraża funkcjonowanie przy tak wąskiej rotacji?
Mm, nie, nie wyobrażam sobie. To jest bardzo krótka odpowiedź na to, co pan powiedział. Jest to faktycznie dla wszystkich nas, e, którzy jesteśmy w tej drużynie, frustrująca sytuacja, bo um, liczyliśmy się z tym, że jednak już od pierwszego meczu będą. E, już nie mówiąc o nich, jak oni to przeżywają, bo oni przyjechali tutaj, by, by grać, by pomóc, oni e, dobrze się poczuli w Zielonej Górze, chcą tutaj, jak to ładnie powiedzieć, e, walczyć i zasuwać, e, żebym innego słowa nie użył, dla tego zespołu i dla tego kibica tutaj, który przychodzi na te mecze.
Mhm.
I mogę powiedzieć, jakby, jak rozmawiam z nimi, że są naprawdę bardzo sfrustrowani tą sytuacją, że nie mogą jeszcze wejść na boisko i pomóc e, drużynie w, w, w walce o zwycięstwo. To samo się odbija też na całej reszcie zawodników, bo e, na treningach w sumie trenujemy e, z nimi, oni pokazują swoje możliwości na treningach, no i nam ich po prostu brakuje e, później w meczach. I tak samo jest frustrujące, tak jak mówię, dla całej, dla całej reszty chłopaków, dlatego też klub robi wszystko, by to jak najszybciej skorygować, czy załatwić, żeby mogli występować.
A pan się nie obawia, że oni za chwilę być może, no nie wiem, za dni trzy, pięć, dziesięć, piętnaście zaczną po prostu już sobie szukać nowego klubu, no bo też pewnie w nieskończoność nie będą czekać w Zielonej Górze na to, aż w końcu zostaną zarejestrowani.
Pan jak zawsze zadaje dobre pytania, natomiast ze względu na to, że nie jestem wróżką, nie widzę w przyszłość niestety, chciałbym.
No ale rozmawia pan z nimi, tak?
E,
To wie pan, jakie są ich, że tak powiem, odczucia, emocje na ten temat.
no, ja, ja z nimi rozmawiałem, oni e, chcą, tak jak mówiłem, przyjechali tutaj, by grać w Zielonej Górze i oni chcą grać w Zielonej Górze, a jak długo ta ich cierpliwość będzie e, trwała, no to się okaże. Natomiast ja z nimi dziś rozmawiałem, że powiem tak, dziś z nimi rozmawiamy, oni chcą być tu i chcą tutaj grać.
Okej.
A ma pan jakiś komunikat bardziej precyzyjny od właściciela klubu, jeśli chodzi o możliwość ich zarejestrowania? Czy to jest ciągle komunikat, pracujemy, staramy się, zobaczymy, co będzie?
Komunikat był, że na pewno zagrają w następnym meczu, natomiast o wszystkie y, szczegóły to proszę zapytać jego, bo on się zajmuje tak i całą tą sytuacją i będzie w stanie dużo lepiej i precyzyjnie odpowiedzieć na, na to pytanie.
Ale w następnym, czyli w Łańcucie, czy o dzisiejszym pan mówi, że komunikat?
E, mówię, nie, no w, w, w następnym meczu, który, którykolwiek to już mecz będzie, no bo prawda jest taka, że e, staramy się ten mecz z Łańcutem przestawić, bo czasowo nam się po prostu nie jesteśmy w stanie i grać w Łańcucie i, i, i polecieć do Belgii. E, I e, czy to będzie mecz w Łańcucie, czy, czy to be, będzie mecz e, z, z drużyną z Belgii, Nie wiem, który będzie pierwszy mecz, natomiast takie było obiecanie. Takie było obiecanie.
No, ale to...
Natomiast tak jak mówiłem, proszę o wszystkie szczegóły zapytać jego, bo...
Okej, okej. Nie, chodziło mi o precyzję, czy o ten najbliższy, który będzie, czy pan mówi o sytuacji przed tym dzisiejszym meczem, ale już rozumiem.
Nie, nie, nie. Mówię o kolejnym meczu, który będzie tam za dziesięć czy ileś tam dni będzie.
Jasne, jasne.
To wszystko.
Tak.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Dzięki.